W dzisiejszym odcinku. Biedne dziecko śpi w kałuży. Ja nie wiem, co to w ogóle ma być. Dziecko śpiące w kałuży. No nie. Hej! Cześć! Ja jestem Radochna. Przed wami. Czemu on ma fioletowe włosy? Co jest nie tak z tą grą? Gramy w The Sims 4, 100 dzieci challenge. Klotylda dostała info, że właśnie będzie rodzić. Tylko czemu ty masz fioletowe włosy? Coś chyba z tym światłem tutaj jest nie tak, tak myślę. I będzie rodzić, także jakby... No fajnie. Tylko że wszystko spoko. Wszystko cudownie. Masz zamiennik snu. Weź to wypij. Wszystko cudownie i w ogóle, ale no nie spodziewałam się teraz tego akurat, szczerze mówiąc. Wypij, wypij. Wypijaj, wypijaj. Wypij, no. No, dzięki. Zrób może jakieś śniadanko. Czemu on ma takie dziwne włosy różowe? Co tu się dzieje? Czemu on ma nie wiem dlaczego ma fioletowe włosy. W ogóle jakby... Dziwne. No idea. Więc Klocia będzie zaraz rodzić. Za 2 godziny. Więc spoko. Ktoś tu jest głodny, ty jesteś głodny, wstawaj. Jak właśnie trochę cię jakby zapomniałam, jak to dzieci się nazywają. Jest Antonina, Michał, Mateusz, Igor i Łukasz. Klotylda oczywiście.
Oh, walks away.
Wcinaj, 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 bo zaraz będzie informacja, że jesteś głodny dziecko i niedożywione i wszystko. O, nie zdążyłaś. To się wykąp na szybko. Zdążysz? Nie, 0 minut. Dobra, taka brudna, no kurde, no super. Super.
Oh, Nubu.
Dziewczynka, dziewczynka, trzymam kciuki za dziewczynkę.
Hana Tayola.
Dziewczynka, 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 please.
Yaug. Oh.
Córeczka, cudownie. Anna, no Ania. Pięknie. Co?
Oh. Oh.
Co?
Oh.
O kurczaki.
Sonar.
Mamy bliźniaki.
Oh, boy.
O kurczaki, mamy bliźniaki.
Mesh.
Wow. Ej, to szczerze. No dawaj to, gdzie te drugie? A drugie tutaj gdzieś leży. Dobra, trzeba je zdjąć. Jak to zabrzmiało? Zdjąć dzieciaka. Zdejmij dzieciaka. Dobra. Cudownie, no bliźniaki mogą być. <laughs> Czemu nie? Czemu nie? Tylko trochę więcej roboty niestety z tym.
Kapuna.
Orion, czy mamy razem dzieci?
Buddha.
Z Orionem?
Wevu.
Justin, na pewno nie mamy z nim dzieci. Ray, ale Ray trochę nas nie lubił.
Oh.
Spróbujemy, on jest niby z kimś tam, ale spróbujemy z Justinem. Czemu nie? Wiecie, co to oznacza? Że będę musiała wyprowadzić Antoninę, jak dorośnie, żeby mieć miejsce na jeszcze jedno dziecko. Czy znaczy inaczej, na kolejne dziecko. O, w ten sposób. To się trzeba wykąpać. Ty radzisz sobie z toaletą sam, czy trzeba cię uczyć? Pomoc niestety. Aż dziwnie fioletowe włosy, martwi mnie to, co to za glitch bugi w ogóle. Dobra, Antonina, kiedy ty jesteś jakby dorosła? Dzisiaj, więc fajnie. Fajnie, żeby ci tort upiec, nie? W sumie. Teraz mamuśka ci tort upiecze. I będzie spoko. Gotuj tort. Ciasto miodowe. Fajne. Białe chyba zrobimy dla dziewczynki.
Noi.
O, odpowiedzialność. Jesteś, Michał, odpowiedzialnym dzieckiem. Bardzo dobrze. Możesz... Aha, jesteś nie źle się czujecie. W ogóle wszyscy się źle czujecie, idźcie się ogarnijcie. Trzeba ogródek ogarnąć, ale to zaraz się zrobi. Dobra, stawiasz i na pewno damy świeczki urodzinowe. I ogarnij proszę ogródek. Sprzedaj mi wszystko. Co ty chcesz? Tak, Bogusław jest ojcem? No nie wiedziałam. Antonka. Weź jakby umyj. Tak, nie, ty się... Dobra, Igora. Igor jest brudny. Wykąp Igor. Igor. Nie Łukasz, nie Łukasz. Wykąp Igor. Dobrze, coś dzwoni. Tak, dzięki Orion. Czyli mamy dziecko z Orionem w końcu, czy nie? Już sama nie wiem. Orion, Orion, Orion. Orion, moje notatki trzeba zajrzeć. Mamy. Igor jest dzieckiem Oriona. I w ogóle nie jest zielony. Aha, fajne, że chciałam zielone dziecko, ale jakby <laughs> nie wyszło. Dobra, trzeba pewno podlać, bo widzę jakby, że problem jest z podlewaniem. No, trochę hajsu mamy, nie powiem, fajnie to wyszło. Śpisz? Czy wykąpałaś? Nie wykąpałaś, bo po co? No dobra, niech będzie. Jak podlejesz, trzeba zmienić pieluszkę. O kurczę, patrzcie, jaki wzorowy ojciec. Obie się zwaliły naraz. Superancko. Nie, Orion ta miłość już dawno przeminęła z wiatrem. Przeminęła z pierwszym dzieckiem. Hehe.
Dobra, coś tu się rozlało, nieważne. Dobra, czyli tak, szybko musisz zdmuchnąć świeczki, bo że tak powiem. Jest 18, a ty masz już urodziny już dawno. Urodziny już dawno. Antonina. Gratulacje! Uroczo wśród tych brudnych talerzy. Pięknie. Leniwa <laughs> i chlujna muzyka. A to co? Artinka Renesans. A dobra. Jej! Przecież ty lubisz niechluj. Dlaczego tu masz paskudną trzynę, skoro ty lubisz takie rzeczy? Dobra, słońce, trzeba cię gdzieś wyprowadzić. Jeszcze nie wiem, gdzie cię wywalę, ale trzeba to zrobić, niestety. Dobra, o, wykąpałaś w końcu dziecko. Śpi. Ciebie możemy w sumie skorzystać, pomóc. Igor. Dobra. Tak. O, zaraz się nauczysz. Chyba w sumie. Nie, to nie to chyba. To była nauka chodzenia. Dobra, Antonina, jesteś dorosła. Jak się z tym czujesz? Jakieś książki zajmowane z tego, to oddawaj. Oddawaj, oddawaj. To sprzedajemy. Jakby, no bo, wiadomo. I możesz wyjść, <laughs> możesz już iść. Do widzenia. Odwiedź się do rodziny i przeprowadź się. Gdzieś cię trzeba walnąć. Jeszcze nie wiem, gdzie cię przygonimy. Damy ci... Nie, damy ci tysiak. Od mamusi prezencik. Dobra. Okej, gdzie cię przeprowadzimy? Gdzieś musimy cię walnąć, no. Jakby przyłączyć się do jakiejś rodziny. Okej. Przyłączymy cię do rodziny Dreamer. Tak. Tak. Jakby... Tak, bo po prostu przejmują <laughs> moje dzieci przejmują rodzinę Dreamer. Nie wiem, to jest jakiś random w ogóle, nie znam typa. Jakiś gwiazdor w ogóle. Ładny, ładny domek masz. Dobra, no i tyle, i wracamy. Ojej, czyżby Klotylda sama z siebie zaczęła malować? Czyli Klotylda jakby się bawi. Tak, to zabawa jej rośnie. Serio nie rośnie jej zabawa. Dobra, weź to wypoleruj, a potem surfuj po kanałach. Trzeba ogarnąć Justin. Tak go zaprosimy później.
Dobrze. Ktoś płacze. Śpisz? Nie śpisz. Dobrze, to wiesz co, karm z butelki, zmień i karm też. O, Justin przyszedł, dzień dobry. Zostaw go, klota. Jak on się nazywa? Nie no, nie mamy z nim żadnej relacji, więc raczej nie jest ojcem naszych dzieci. Dzień dobry. Ożywiona rozmowa. Rozmawiaj. Pochwal strój.
Lashaka Teebs.
O pogodzie. Pogoda zawsze jest dobra.
Oh, Grasha.
Okej, to można zacząć Romana chyba, co?
Sawata.
Sałata, dobra, dawaj. Zostaw ty śmieci, typie, ogarnij się, dawaj Romana zaciągamy. Flirtuj, zostaw, zostaw, zostaw! Flirtuj. Go Johnny, go Johnny, go Johnny. Przyjemna rozmowa, wiem. Ktoś tu chyba mnie polubił, a raczej klocie.
Floy Mashardo?
Dobrze.
Arm boy.
Okej. Wręcz róże.
Fibna.
Uwodzicielska poza, pierwszy pocałunek. Nie no, pierwszy pocałunek, kobito, zostaw dziecko. Udało się. Dobrze, to teraz o. Idealnie. O, biedne dziecko nie wie, co ma zrobić. O nie, co tu się dzieje, mamo, co ty robisz? Super. Dobra, musisz jakby sprawdzić, co nie? Przy okazji, bo ci się chce. On zwiał. Tak, dobra, bo akurat zwiał, więc jakby ciężko by było go zaprosić. Zmień na karm może. Nie wiem, kto tu płacze. Która to? Ty płaczesz. Klota. Proszę cię. Proszę. A, bo czemu stoisz? Zjedz. Boże. Zajmijcie się i zróbcie, proszę, indyk pięknie, beautiful. Weź, nie wiem, baw się może to trzeba. Miałeś iść gotować z broderem. Halo, gotujcie razem, zajmijcie się czymś, proszę, ja was. Poszła spać, nie wiem, czy to ze zmęczenia, czy czego. Biedne dziecko, śpi w kałuży. Ja nie wiem, co to w ogóle ma być. Dziecko śpiące w kałuży, no nie. Dobra, ktoś tu rośnie, chyba, czy nie, jakby... Czemu śpi? Czemu wstałaś? A, nie wiem, po prostu nie wiem, czemu wstałaś. Chyba jest głodna, tak mi się wydaje. Tutaj chodzi o jedzenie.
Która to jeszcze? Tutaj cały czas. Przewiń, no cokolwiek, ja nie wiem. O już, dobra. Skorzystaj. A nie, tobie się nie chce. Ty chcesz się wykąpać, wykąp się. Muszę sprawdzić, kto ma kiedy urodziny. Ty masz urodziny. A Michał jeszcze 4 dni. Mateusz 4 dni. Igor 1 dzień, czyli jutro. Aż 4 dni, co 4 dni się dzieci rodziły? No co to ma być? <laughs> Gotujesz tego kurczaczka, czy tam indyczka? Weź się nim zajmij. Kontynuuj tego indyka, bo to przecież tak nie można. No. Podano do stołu. Kiepska jakość, taka średnia, no ale cóż możesz poradzić, jak nic nie możesz poradzić. Ta Anka jest strasznie, strasznie marudna. Tragicznie marudna. Jak młodziki, bo to głód czasami różnie bywa z głodem u młodych. Ale nie, nie jest źle. Znaczy nie martwi mnie, dlaczego ten dzieciak ma fioletowe włosy i o co tu ho. A potem to spoko. Nie śpij, w sensie, obudź się, chłopie. Zjedz sobie kejka. Weź razem kawałek. On też sobie zje. Ktoś... A teraz Magda płacze. Chyba wydaje mi się, że albo jedzenie, albo uwaga, bo pieluchy nie ma brudnej, więc...
Wap it.
Mhm. Dobra, ogarnięte, śpi, śpi. Ojej, za godzinę idziesz do szkoły, wiesz co, wstań. Coś nie ma sensu, żebyś jakby szedł spać, jakby... Bo kurde... Jak idziesz do szkoły już zaraz. Możesz iść do szkoły, proszę, wstawaj. Nie ma co tamto, co tamto. Wszyscy poszli do szkoły. Wszystkie dzieci było trójka, teraz jest dwójka. A, dobra, trochę pielucha, tak? O nie, nie wiem, co to jest. Może jedzonko? Wykąp się. A, Igor ma wkrótce urodziny. Igor? Igor? Tak. Chyba jutro? Albo dzisiaj może na to 18. Aka, aki... Dobra, ty pewno chcesz się bawić. Ty możesz być głodna, tak myślę. Co? A, bo ty książkę napisałaś, Klocia, dobra, i cały czas zbierasz profity z niej. No to teraz się wykąp, proszę. No nie! Się zmieniała się przed chwilą pieluszka. No nie, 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 nie. Dobra. Ale dobrze, chociaż jest załatwiona już sprawa z następnym potomkiem. No nie. No. No dobra.
Oh, chork, chork.
Skorzystaj i wypoleruj.
Już jakby obrazem. Dałaś 1000 dzieciakowi. Jo, i teraz bida z nędzą. O, Anna i Magda mają wkrótce urodziny. O, córunia przyszła w gości. Zaproś do środka. A, możesz ogarnąć sobie te roślinki, bo przyda to się. Hajsik, hajsik. Dajcie mi szpadel w dłoni. Lubisz ogrodnictwo? Pewnie, że tak. Na pewno trzeba będzie odchwaszczać. No.
Anduma Demis.
Dobra, tu jest coś. A tutaj coś się dzieje. Gawosz, kołysz, nakarm.
From. Oh.
Mhm.
Oh.
Pobierz sadzonkę.
Zamoisa.
To?
Rivuda.
Nie wiem.
Hooray.
Dobra, udało się, więc tak. Tutaj trzeba posprzątać. O, ale pokręciłam teraz. Tego kurczaka może nie, ale weź sobie sałatkę ogrodową zrób. Podaj sałatkę ogrodową. To jeszcze córunia twoja zje, kochana, najkochańsza. Okej. To do kompa, nie? Przyszła w gości do kompa. Co ty kompa w domu nie masz, dzieciaku?
Imbo.
Dzieciaku. Zaraz zrobisz tą sałatkę, tylko trzeba przewinąć. Zostaw, zostaw. Przewiń i posprzątaj w ogóle ten syfik. Proszę cię bardzo. Thanks from the mountain. No pacurunia, miło było gościć cię. O, jesteś głodny. Wstań, powiedz, nie jestem sam. Ty jesteś brudny. Wykąp Łukasza. A ty możesz w sumie wstać i ogarnąć młodszą siostrę. W sumie. Okej. Ogarnąłeś to, zrobiłeś to. Czy to Mikołaj? Nie, Mikołaju, Mikołaju, nie. Wykąp Łukasza, please. Dzięki. Wykąp Łukasza, please. Że one na zmianę płaczą. Brakuje mi to Antoniny, jakiejś kolejnej pary rąk, nie? A jakby teraz tylko Michał na wysokich obrotach tutaj, brudny, głodny i wszystko.
Najgorzej. Dobra, udało się. Śpi, śpi, Klotylda, póki możesz. <laughs> Oj, cyrki, cyrki. Znaczy, brudny jesteś. Zjedz, wiesz, zjedz sobie na spokojnie, Mateusz. Skorzystaj, wykąp się i na chillu. Aha, fajnie, dobra. Postawił i nie może zjeść. Weź się, nie wygłupiaj, dzieciaku. Jedz. Skorzystaj i wykąp się, proszę, ja ciebie, no dzięki. Czemu jak ci każę robić jedno, ty robisz drugie, co? Masakra. A, pogadać, dobrze. Nie ma sprawy. Okej, jak na razie dzieci są szczęśliwe, super. Mhm. Dobra. Kiedy dzieci urosną, please? O, Igor ma niby ile? 0 dni, ale dopiero chyba jutro. Sobota jest, jak dobrze, nie musi iść do szkoły dzieci. No to pieluszka. No przecież to jest chodzenie od jednego do drugiego, no. Super. Wykąp się. Okej, odcinek był dosyć intensywny. Urodziły się bliźniaczki. Urodziły się bliźniaczki. Mamy kolejne dziecko jakby w drodze. Trzeci trymestr za jeden dzień. 24 godziny. Także o, wyprowadziła się Antonina. No kurde, dzieje się dużo naprawdę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam bardzo za zepsuty kibel za ten odcinek. Także do widzenia. Trzymajcie się, cześć i czołem do następnego odcinka i pa pa! Cześć! Pa! Nie, Orion ta miłość już dawno przeminęła z wiatrem. Przeminęła z pierwszym dzieckiem.